Z zewnątrz suchutko, ale jak jest od środka?
Arni cudownie się rozwija i robi niesamowite postępy. Dlatego ważne jest, żeby miał sucho. W poprzednich pieluszkach na zewnątrz było sucho, więc myślałam, że wszystko jest w porządku. Poproszono mnie o przeprowadzenie testu i rezultat był prawdziwym szokiem. Te pieluszki, które używałam poprzednio, bardzo mokre. Arni okropnie musiał się czuć w takich pieluszkach. Przyciskałam nowe pampersy z całej siły. Pieluszka była sucha.
Oto nowe pieluszki Pampers Extra. Suchość od środka specjalnie dla dziecka.
W tej chwili jego pupa to takie najlepsze ciasteczko <laughs> można zjeść. Arni w suchej pieluszce jest zadowolony, chodzi z uśmiechniętą buzią. Jest mu dobrze i wygodnie.
Pampers Extra teraz także w większych, bardziej ekonomicznych opakowaniach.
To było marzenie mojego ojca. Synowie mieli w przyszłości zostać piłkarzami, ale ja wolałem zostać sędzią. Tak, tak, sędzią. Koledzy śmiali się ze mnie, ale byłem uparty. Sędziowanie miałem we krwi. Aż pewnego dnia jedno zdarzenie na zawsze zmieniło moje życie. Gdyby nie Pepsi, mógłbym zostać najlepszym sędzią na świecie.
Bo lubię pracować w banku bardzo.
Mhm.
Bardzo lubię pracować, bo tatuś mnie napuścił. Tyle wszystkiego, co sobą miał. Majster bieda.
Górami?
Tak.
Dolinami?
Nie.
Nie. Górami, dolinami to chodzi wolna grupa Bukowina.
W programie Od przedszkola do Opola dzieci śpiewają piosenki legendarnej już dziś wolnej grupy Bukowina. Dziś o jedenastej dwadzieścia pięć.
Czy masz problemy z usuwaniem kamienia i rdzy z powierzchni pionowych?
Chyba żartujesz. Przecież używam nowy Cylit Kamień i Rdza Spray, więc nawet takie miejsca czyszczę z łatwością.
Nowy Cilit Spray.
Bez trudu usuwa kamień i rdzę.
Tak?
Dzień dobry, ja do tej pralki.
Proszę.
Co się stało?
Pralka nagle przestała działać, wylała się z niej woda i zniszczyła parkiet.
Prawdopodobnie kamień zniszczył zbiornik. Niestety, pralkę muszę zabrać do warsztatu.
Ojejku, a co z tym?
A używała pani Calgon?
Nie, nigdy.
Tak myślałem. Oto przyczyna awarii. Kamień zniszczył zbiornik. Tak by to wyglądało, gdyby pani używała Calgon do każdego prania. Na szczęście nie wszyscy to robią, bo bym splajtował.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Słuchajcie, dzieciaki, czy to nie wspaniałe? Cały świat przyjechał do Disneylandu na paradę tysiąclecia. Dlatego, żebyśmy się wszyscy razem bawili, w McDonald's znajdziecie jedną z ośmiu słynnych gwiazd Disneya, każdą z innego kontynentu oraz niespodziankę, pyszny sok Donald, a wszystko to w zestawach Happy Meal.
Każdy operator może dać Ci miesięczny pakiet bezpłatnych minut. Ale tylko u nas nie musisz ich wykorzystać do końca miesiąca. Tylko u nas nie stracisz bezpłatnych minut. Tylko u nas masz więcej czasu. Idea Optima. Już osiemdziesiąt trzy procent Polaków w zasięgu. Tylko teraz Motorola Shark z dostępem do internetu za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych netto. Aktywacja zero złotych.
Velvet, papierowy motyl ożył. Velvet, swe kolory ciągle mnoży. La, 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 la. Velvet, miękki jak aksamit.
Sponsorem programu jest Wola, producent rajstop dla dzieci.